Siemanko, tu Bartek. Dzisiaj pokażę wam moje wszystkie prawdziwe slajmy. Oto moje takie pudełeczko na slajmy. Jeszcze chciałem wam pokazać slajmy moje wszystkie. Jakie mają dotyk, już wam pokazuję. To zaczynamy! O, i jak skończę filmik, to wam coś powiem. Tu mam taki oto samolot, który wczoraj albo przed. No takie squishy ładne, o. Babcia, idź stąd, idź stąd. Ja tu nagrywam. Babcia. Papa. Babcia, a pójdziemy po te slajmy dzisiaj?
Pójdziemy, babuś.
Okej, uważaj, bo ja tu mam telefon. Taką słodką pandę i może ja tu nagrywam. <laughs> Mam tu taki, ten pachnący, ten nie.
Idziemy. Oluś, patrz, Miguś się rozładuje, nie?
O, taki od czerwony włos. Dobra, nie ma już. Ten nie pachnie, on jest taki letki, taki fajny. O, widzicie? O, trochę się urywa, bo jest trochę letki i musicie go powoli rozciągać, żeby on nie... O, dobra. O, tak się to zamyka. Tu macie takie uszko i pod tym uszkiem jest takie coś. O, i otwarte. Zamykacie to tym, tak i pyk. I już macie zamknięte i to nie wyleci. I tu ma jeszcze taki niebieski. Ha! Czekaj, czekajcie chwilkę. Ja zaraz wracam. Co? Dobra. Dobra, już wróciłem. Ten ładnie pachnie. Bardzo ładnie pachnie. On jest taki fajny, kosmiczny. Jest bardzo śliczny. Bardzo, bardzo ładny. Chwilę muszę tam coś spojrzeć. Co jest? Co jest? Nie wiem. Jeszcze tu mam taki slime. Czerwony. Mało go co używam, bo trochę się za długo nie bawię slime. Już mam 7 lat. Więc za bardzo już slime'ów tak. Mamy szczury w domu, też wam nagram odcinek. O, jak pójdę po te slajmy, które mówiłem babci, no to pokażę wam te slajmy i nagram odcinek taki.